Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, ja mam pytanie do pana ministra rolnictwa, dlaczego w taki sposób traktuje posłów i stawia nas pod ścianą? Drodzy Państwo, tą ustawę dostaliśmy wczoraj o 12. Wczoraj o 12 odbyło się pierwsze czytanie, o wieczornych godzinach drugie czytanie, komisja o 21, po 21 dzisiaj głosujemy. Niby ustawa potrzebna, ale zostajemy stawieni pod ścianą i musimy głosować nad ustawą, której dokładnie nie znamy. I mam pytanie do pani marszałek, dlaczego pani marszałek pozwala na takie praktyki? To jest skandaliczne procedowanie. A mieliśmy już w historii takie zdarzenie w tamtym roku, że taka sama ustawa dotycząca bezpośrednich dopłat była procedowana w taki sam sposób i w tej ustawie dokonaliśmy zmniejszenia tak zwanej modulacji, zmniejszenia bezpośrednich dopłat dla rolników. I my jako Prawo i Sprawiedliwość boimy się, że w tej ustawie również jest jakiś haczyk, której posłowie w ogóle nawet nie znają i nie wiedzą. W tamtym roku okazało się, że nawet minister rolnictwa po uchwaleniu tej ustawy powiedział, że to jest nieprawdą.
Czas się skończył, panie pośle. Czas się skończył, panie pośle, ale od razu panu odpowiem na pytanie.
Dziękuję bardzo.
W tej sprawie odbył się konwent seniorów. Był również przedstawiciel pańskiego klubu. Niech pan zgadnie, jak głosował, czy wprowadzać porządek obrad, czy też nie. A jeśli pan tego nie wie, to proszę zapytać przedstawiciela własnego klubu.
Pani marszałek, ja nie wiem, co było na konwencie seniorów, ale takie procedowanie jest skandaliczne, bo jesteśmy pod ścianą, bo mamy ustawę, która jest potrzebna dla rolników i musimy głosować za.
Nie dopuściłam pana do głosu, bo to już nie jest czas pańskiego wystąpienia. Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję panu.